Piechowicz. Numer siedem Rafał Walski. Z dziewiątką Michał Rabka. dwadzieścia jeden Dariusz Wyka. dwadzieścia cztery Przemysław Karnowski. dwadzieścia pięć Lamarshall Gorbet. Z numerem trzydziestym trzecim Jonathan Miller. I z numerem trzydziestym czwartym Nicole Zołs. Siarka Tarnobrzeg w Hali Mistrzów i trenerzy Anwil Włocławek. Łukasz Majewski, numer piętnaście, kapitan zespołu. Z czwórką Dardan Berisha. Numer pięć Seid Hajrić. Szóstką Lorinza Harrington. Siódemka Krzysztof Szubarga. Z numerem ósmym Mateusz Rutkowski. Z dziewiątką zagra John Allen. Jedenastka Bartek Wołoszyn. Numer dwadzieścia Kamil Maciejewski. dwadzieścia cztery Michał Sokołowski. I z numerem czterdzieści.